Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi oto zdrapeczkami. Mam tutaj zdrapki za łączną kwotę 20 euro, 2 za 5, 2 za 5, 2 za 3 i 2 za 2 euro. Tak więc zaczynamy zdrapywanie. Życzcie mi szczęścia, no i zapraszam Was do oglądania. No i zaczynamy sobie od najmniejszej zdrapeczki. Tutaj mamy, że szukamy wygrywających symboli. Szukamy podkowy, korony oraz pucharu. Tak więc zobaczymy. Tymczasem mamy perłę. No niestety wygląda na to, że ta zdrapeczka jest pusta. To był mnożnik. Tak więc niestety. Kolejna. I tutaj mamy wygrywające liczby 12 i 8. Takich liczb szukamy. O, mamy 8, jest wygrana, super. 9, 7, 1. Pod ósemką mamy 2 euro. Także zdrapeczka się zwróciła i mamy pierwszą wygraną. Dalej tutaj w grze numer 1 szukamy 3 razy tej samej kwoty, ale niestety się nie udało. Tutaj szukamy takiego woreczka z pieniędzmi, ale nie mamy. I tutaj mamy wygrywające 12 i 18, 14, 4, 19 i 13. Tutaj był mnożnik, zdrapeczka jest przegrana. Kolejna zdrapeczka za 3 euro. I tutaj w grze numer 1 musimy znaleźć 3 trójki w rzędzie poziomym, pionowym bądź ukośnym. No niestety chyba nigdzie nie ma żadnej trójki. Jeszcze tak dla pewności zdrapię. Tutaj w tej grze musimy znaleźć 3 takie same kwoty.
Ale niestety nie mamy. I tutaj mamy wygrywający symbol. Wygrywa garnek ze złotem. No ale niestety pusto. Kolejna, w której mamy wygrywające liczby. Tutaj tych liczb szukamy i tutaj do każdej linii mamy osobny mnożnik. Tak więc sprawdzamy. Szukamy 16, 23, 26, 27 i 14. Mamy tak 7, 6, 30, 21 i 24. Dalej 19, 17, 9, 15 i 25, 13, 29, 18, 8 i 11. I ostatni rządek. 3, 22, 1, 4 i 12. Niestety wychodzi na to, że pusto. Także przed nami ostatnia zdrapka, ostatnia szansa. Na razie mamy 2 euro zwrotu. No ale sprawdzamy. To jest zdrapka z numerem 2. Jakiś czas temu w tej zdrapce z numerem 2 miałam 20 euro. Zobaczymy, czy powtórzy się sytuacja, czy trafi się jakaś wygrana. Trzymajcie kciuki. Gra numer 1 pusta. W grze numer 2 szukamy trzech takich samych symboli.
Mamy dwa razy skrzynię, dwa razy sztabkę, dwa razy banknoty. No niestety wszystko po dwa razy. No powiem Wam, no zobaczymy, co to będzie, ale nie zapowiada się dobrze. No, sprawdźmy ostatnią grę. Tutaj szukamy 13 i 2. Jest 13, mówiłam. Zdrapka z numerem 2. Wiedziałam, że będzie wygrana. Miałam takie przeczucie po prostu. Czyli na tej zdrapce mamy tylko 13. Dobra, sprawdzamy. Jest dyszka. No, super, że troszkę podratowało to nasz dzisiejszy wynik na zdrapki. Przeznaczone były 20 euro. No, wygrały tylko dwie zdrapeczki, ale no tak jak się spodziewałam. Ta zdrapeczka z numerem 2 przyniosła wygraną. I to większą niż zwrot, więc już kolejny raz mi się tak trafiło w tej zdrapce. Tak więc jeśli drapiecie zdrapki irlandzkie All Cash Platinum, polecam dwójki. Także te wszystkie zdrapeczki były puste. Tutaj dwójeczka również wpadła. No i co? Dziękuję Wam za oglądanie. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Nie zapomnijcie subskrybować jeszcze, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału. Życzę Wam, kochani, wysokich wygranych, miłego wieczoru. Trzymajcie się ciepło. No i do następnego razu. Pa, pa!